Witam bardzo ciepło i przemile, lecąc do farmy guardianów przyszłej. Już tu nic nie ma, chyba nie pokazywałem, że nic nie ma. Wykopane wszyściutko, ładnie otoczone tym Dark Prismarynem. I tutaj obramowanie też, szkło, wszystko jest idealnie. Wszystko rozwalone tam w środku. Tylko te same wkurzające guardiany. I jeszcze to osuszyć tylko trzeba będzie. Ale to tymi maszynkami, więc troszeczkę to chwilę zajmie tylko. Najtrudniejsze to chyba wybudowanie ich będzie. A teraz wracając tutaj o do bazy. Tutaj jeszcze trzeba duży kawałek osuszyć. Kiedy ja się tym zajmę? Nie wiem, ale kiedyś na pewno tym się zajmę. I lecę się przespać, bo noc się robi, kaktusy rosną. Bo widzę, że wpadają tam, gdzie nie trzeba niestety. Nie podoba mi się to. Cyk, cyk. I spanko zaraz. No, niech się noc robi szybko. Trzeba za niedługo to zrobić, naprawdę osuszyć to wszystko. I niestety okazało się, że odcinka nie będzie z, z osuszania tego wszystkiego, budowania tej całej. Nie wiem, jakoś to się stało, ale te pliki, znaczy te pliki odcinków, które nagrałem i już zmontowałem kawałek, no usun- zostały usunięte. Ja jakoś usunąłem je chyba przez przypadek niestety. No i nie mogę tego odzyskać, nie da się tego odzyskać już. Więc, no, potworki latają. Najgorsze. Cyk, cyk. I idźcie stąd. I niestety nie będzie tego odcinka. Ale wracając, już widać mój lapis, który chcę dzisiaj wykopać. I sobie wykopiemy fortunką trójeczką i zobaczymy, jaki poziom. Już niestety pierwszy wpadł. Ale trzeba najpierw to porozstawiać. Cyk, cyk, cyk. osiemset rud lapisu. Wow, to jest liczba. Nieźle. Może gdzieś tutaj. Nie wiem gdzie. Nawet chciałbym to zacząć stawiać, rozkopywać. O, z tej strony, bo tutaj jest jeszcze haste. Raz, dwa, trzy, cztery, trzy. Jednak jakąś wieżę taką lapisową. Tą chwilę to chyba zajmie rozkopanie i w ogóle tego całego lapisu.
Jeszcze skrzyneczkę muszę tutaj podstawić. Ale nieźle. Może za niedługo jeszcze diamenty trzeba będzie rozkopać. Nie chce mi się, chyba tysiąc pięćset rud tylko zdobędę. Nie będę więcej zdobywał. Bo już mi się naprawdę nie chce. A mam jeszcze i tak tyle na głowie, żeby zrobić tutaj w tej bazie rzeczy. Niestety, całą ją zresztą zrobić muszę. Dokończyć farmę guardianów, bazę, wykończyć. Nie wiem, co tam jeszcze planuję. O to wybudować jeszcze do końca. A trochę to zajmie niestety. Oj, trochę. To mało powiedziane. Trochę dłużej niż trochę. Ale muszę naprawdę dokończyć wyburzanie tej wyspy, znaczy kopanie jej. Później osuszyć to wszystko. No i później zająć się farmą guardianów już do końca. A później zrobić, dokończyć już w ogóle tą obramówkę tej bazy. Beacony porozstawiać ładnie. Tak jak TIDZIMI to zrobił. Ładnie do swo- dookoła swojej kopuły. Ja to zrobię dookoła tego. Dookoła, nie wiem jak to się nazywa, nawet okręgu. Cylindra jakiegoś, nie wiem. Niech to będzie cylinder bez wody. I cyk, kolejna warstewka. osiemset rud lapisu, wow. Na pewno tego dużo będzie. Na pewno, bardzo dużo. Nawet nie wiem ile się spodziewać. Jak fortunką, trójeczką. Na pewno dużo leci. Ale muszę jeszcze skrzyneczkę tam postawić. Nie wiem, chyba to już mówiłem. Jak to ja? Nie pamiętam, co już mówiłem, a co jeszcze nie. Zostało wypowiedziane przeze mnie. A tak w ogóle to to trzeba wyłączyć ten tekstur pack i cyk. Wow, jak ja dawno nie widziałem zwykłych rud. Tylko z tym, tym obramówką. Wow. O, już ostatnia. Trzy. Trochę ten wysoki skok, jump boost troszeczkę czasami przeszkadza. I myk, myk. Wow, nieźle. Naprawdę. Nigdy nie wykopałem takiej ilości lapisu. Szczerze. Jakbym miał być szczery, Ale zaraz to się wydarzy i zostanie to udokumentowane. Szkoda, że nie miałem jak tego zrobić, żeby naprawdę było udokumentowane, jak ten lapis cały wydobywam i w ogóle później te diamenty jeszcze. Na przykład na live'ach, bo nie robiłem live'ów, jeden zrobiłem. Ale później miałem słaby internet, jakoś nie chciało iść ten live. A tak to mógłbym robić. Ale też tam tak średnio z czasem. Więc no różnie to bywa. A fajnie by było coś takiego zrobić jeszcze. Kiedyś tam. Może się uda. Jakiś live na może sto widzów, jak będzie. Taki moment. Dobra, teraz sobie poukładam. Cyk, cyk. No i kopiemy chyba. Chociaż jeszcze nie. Skrzyneczki. Skrzyneczki, skrzyneczki. Gdzie ja trzymam skrzyneczki? Zawsze zapominam. Dobrze, nie wiadomo ile będzie potrzebnych. Może jeszcze crafting mi się przyda, żeby robić bloki. No jeszcze ten slime duży. Cyk to. Cyk. I kopiemy. Ciekawe jaki level będzie w ogóle. Uff, dobrze, trzeba zaczynać. Cyk, cyk. Na razie mi się to zacznie tylko naprawiać to wszystko. Ale za niedługo też będzie to wszystko też leciało już do paska. Już ile staków. Chyba staka jeszcze nie wykopałem rud lapisu, a już mam ponad, nie wiadomo, ponad już dziewięć staków. Więc naprawdę nieźle. Jeśli mam być szczery. Nie wiem po co mi ten lapis, ale mogę zawsze coś zrobić z niego, jakieś wybudować, nie wiem, sztuczne jeziorko. I po co? Nie wiem. Tak dla własnej chyba satysfakcji tylko. Ten lapis, o kurde, już ile. Cyk, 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 cyk. I kopiemy, myk, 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 myk. Dużo lapisu, dawajcie mi lapis. I trzynasty poziom już. Cyk, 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 cyk. Wszystko się naprawia. I expy wlatują. A już lapis nie ma miejsca, gdzie wlatywać. I bloczki, bloczki szybko, zanim ten slime przyleci. Jak ja nie lubię tych slime'ów dużych.
Są takie niedobre. I hop. Cyk. I kopiemy dalej. Cyk. Coraz mniej i mniej. I coraz więcej i więcej też. Przy okazji. Oj, trzeba się wziąć do roboty, żeby robić to wszystko. Naprawdę. I osiemnasty, zaraz dziewiętnasty poziom. Cyk, cyk. Ale dużo tego naprawdę. Wow. Cyk, kopiemy, kopiemy lapis. Dużo lapisu. Chodź lapis. Dużo. Nawet nie wiem, ile jest maksymalna liczba taka, takiego lapisu, żeby mogła wypaść z tego. Z jednej rudy. O, cyk, ile mam? No sporo. Już trzeba ponownie oddać bloczki. Bo będę miał jeden więcej tych slotów, więc spoko. Te fajerwerki, fajerwerki. Albo pozbieram najpierw ten lapis tutaj, co jest. I lecimy. Powoli trzeba opaść. I hop. Cyk. Wow, ponad dziewięć wyleciało. Nie wiem ile nawet. Wow. Szkoda, że nie wiem ile to naprawdę. Jest jednocześnie, może z jednej rudy. Na pewno dużo. Może kiedyś jeszcze redstone cały wykopię i węgiel. Tych emeraldów na pewno nie ruszam, bo się nie opłaca. Naprawdę wykopywać rudy emeraldów w tym Silk Touchem. Znaczy tym, fortuną. Bez sensu. Cyk. I coraz niżej, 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 trzeba niżej. Myk, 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 myk. Myk. Może ja to wykopię i zaraz się zobaczymy, ile już będę miał wykopanej tej rudy lapisu. Znaczy zwykłych tych lapisowych tych. No, no zaraz się zobaczymy tam. Właśnie już wykopuję ostatnie kawałki lapisu. Znaczy rudy lapisu. I już jeszcze slajma trzeba pokonać niestety, bo przyłażył tutaj. Cyk. Precz mi stąd. Slajmy jedne. I myk.
I zamiana. Cyk. Myk. O, jeden został. Hello darkness, my friend. Jeden. To wyrzucę. No, slime bloki. Przytulę. Mogę. Nie po ten. Nie po... Nie wiem co nawet. Dobrze, liczymy, ile to jest. Teraz odpalam kalkulator i osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia razy sześćdziesiąt cztery, tysiąc dwieście osiemdziesiąt jeden bloków razy dziewięć, jedenaście i pół tysiąca tych lapisów. Tak właściwie to jedenaście tysięcy pięćset trzydzieści. Razem wyszło z tym jednym, z tym jednym też. Więc wow, dużo lapisu, nie powiem, że nie. To sobie to zabiorę. Już i lecimy teraz do mojej bazy. Tylko odłożę te śmieci, których tutaj nie potrzebuję teraz. To tutaj. Skrzyneczki tutaj i ta trawa, bo creeper mi wybuchł niestety. Jak zawsze musiał się przypamiętać gdzieś tyłem. Crafting. Tutaj crafting. I lecimy. Myk, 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 myk. Do portalu wielkiego. Pięknego. Trzeba to też ten sztuczny nether dokończyć w końcu i slime tutaj o się przypałętał jeden. Nieciekawie. Tak właściwie osiemset coś było. osiemset chyba trzynaście tych rud wszystkich. Już lecę tutaj zobaczyć, jak sytuacja wygląda. Tam chyba mam tylko jeden stack bloków, ale nie jestem pewien. I myk. To kilofik odkładam. No i w ogóle czterdziesty poziom prawie. O, tyle. Więc się troszeczkę zwiększyło. Wow. Nieźle tyle lapisu mieć, tyle bloków lapisu. Kwarcyk, te, te, te emeraldy. O tyle rud emeraldów, więc nieźle. Ups. No, znowu. O. I tyle diamentów też trzeba wykopać. tysiąc dwieście coś. Nie wiem ile. Plus trzydzieści dziewięć bloków, prawie czterdzieści. O tyle samo ile poziomów mam. Nieźle. Trochę złota, niewiele żelaza, dużo węgla jeszcze. Tutaj redstone jeszcze. Tyle, tyle i tyle. Prawie tyle samo co węgla mam. Jako rudy oczywiście. O. Węgla troszeczkę więcej. Ale w tym odcinku to już by było na tyle. Taki luźny, nie wiem, ciekawy, nieciekawy.
Z kopania lapisu i stawiania go. Więc tyle wyszło, jedenaście tysięcy lapisu. Nie wiem po co, na co i w ogóle mi po to to wszystko tak sobie o byle jak, aby mieć. Więc dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa pa!